Tu jest dzisiejsza agenda, dosyć krótka, tak jak powiedziałem. No mamy kilkanaście minut na tą prezentację. Przeprowadzono kilka lat temu takie badanie, dosyć znana firma IDC, wśród 224 dyrektorów działów IT bardzo dużych przedsiębiorstw, największych w Stanach, i wyniki wskazały tego badania dosyć jednoznacznie, że umiejętności zespołu stanowią tak naprawdę lwią część, ponad 60% stanowią czynnika sukcesu, który powoduje, że funkcje krytyczne działu IT w organizacji są dobrze realizowane. Nawet jeżeli ktoś się nie wiadomo jak mocno napracuje, a tych umiejętności nie ma, albo nawet jeżeli support producenta jest dobry, oby zawsze taki był, to oczywiście dobrze, ale jednak te umiejętności wynikające z początkowej wiedzy pracowników przyjmowanych do pracy, także to ma oczywiście związek też z dobrą, skuteczną rekrutacją, ale później z ciągłym rozwojem tych pracowników, bo szczególnie branża IT charakteryzuje się tym, że praktycznie zmiany są ciągłe, tak? Czyli właściwie nie ma roku, żeby pracownicy nie mogli, nie powinni podwyższać swoich umiejętności w zakresie pewnych specjalizacji, którymi się zajmują. Natomiast te złe tendencje, które obserwujemy na naszym rynku od jakichś 2 lat, a w zeszłym roku i w tym w jakiś sposób szczególny, polegają na tym, że budżety szkoleniowe nawet w największych firmach, czy to są banki, czy instytucje ubezpieczeniowe, czy telekomy, czy sektor publiczny, są dosyć mocno krojone. I tak jak w poprzednich latach pewną normą było to, że w tak dużych firmach przygotowuje się tak zwane roczne plany szkoleń i praktycznie na każdy dział, na każdego pracownika była pewna pula szkoleń, który dany pracownik, czy to pieniędzy, czy już konkretnie ustalony szkoleń, mógł w ciągu roku realizować. Tak w ostatnim czasie widać wyraźnie, że następuje okrojenie jak gdyby tych budżetów. Drugą tendencją, może ona już ta druga nie jest taka zła, chociaż oczywiście trzeba też sobie umieć z nią radzić, jest to, żeby rozwój pracowników odbywał się w ramach realizowanych konkretnych projektów, czyli nie jakiś hipotetyczny plan szkoleń, tylko konkretne projekty związane z daną organizacją, z danym działem i w ramach tych projektów w taki czy inny sposób szkolenia są rozliczane, wplecione czasami nawet nie jako szkolenia, tylko jako pewne warsztaty czy jako element wdrożenia. Także takie tendencje zdecydowanie obserwujemy. No, co możemy zaproponować czy zasugerować? Zdaję sobie sprawę, że Pewnie na sali nie ma zbyt dużo kierowników i dyrektorów IT, no chociaż kierownicy pewnych sekcji, działów czy wydziałów wiem, że się do nas wybierali. Także to są osoby często decyzyjne w tym zakresie, a pozostałe osoby, które są obecne na sali, gorąco namawiam do tego, żeby wracając z naszej konferencji, no, drążyły ten temat coraz bardziej w swoich organizacjach i poprzez swoich kierowników czy poprzez działy HR starały się te budżety i tą rangę szkoleń zwiększać. Pewnym pomysłem na to, który chcemy tutaj podsunąć, są tak zwane umowy ramowe. Elementem takiej umowy ramowej, tutaj firmy, które występują na konferencji, no, stosują takie rozwiązanie w niektórych przypadkach. Oczywiście do tanga trzeba dwojga, tak? Także to musi ta druga strona oczywiście też wyrazić zgodę. Ale często się tak zdarza, że po iluś tam miesiącach czy 2, 3 latach współpracy nawet największe firmy dochodzą do tego, że warto coś takiego jak umowę ramową w zakresie wsparcia technicznego lokalnego. Tutaj mówimy o wsparciu uzupełniającym wsparcie wynikające z zakupionych subskrypcji na oprogramowanie. Jest to wsparcie lokalne, być może koledzy tutaj mający kolejne wykłady dotyczące usług ten temat dalej rozwiną. Można w tych umowach zawrzeć również pewne elementy, które pozwalają wygospodarować środki na szkolenia. Także pewnym stałym elementem tych umów poza zakupem subskrypcji na oprogramowanie w pewnych określonych cenach są usługi wsparcia technicznego. W ramach tych usług są wydzielone takie usługi rozwojowe i konsultingowe i sugerujemy czy proponujemy, żebyście Państwo dobrze jak gdyby gospodarując tymi dniami, tymi mendejami zapisanymi w ramach tych umów, wykorzystali sobie część tych środków na szkolenie, wymieniając niejako usługę na usługę. Czyli załóżmy, jeżeli stała ilość mendejów w ramach umowy na przykład wynosi 4 dni, umowa trwa rok, no to powiedzmy może 2 dni wystarczą na te prace konsultingowe i rozwojowe, a te 2 dni przeliczone według pewnego uzgodnionego z nami systemu na punkty szkoleniowe stworzą pewien dodatkowy budżet, za który w czasie ważności subskrypcji na dane oprogramowanie będzie można pracowników tego zespołu wyszkolić. Może to okazać się tak, że w początkowym okresie przez pierwsze pół roku załóżmy te prace wdrożeniowe no, pochłoną wszystkie te dni również konsultingowe i rozwojowe, ale z kolei w drugim roku czy w ostatnim kwartale zostanie po kilka dni w każdym miesiącu, żeby nie przepadły. Namawiamy gorąco do tego, możemy prowadzić też ewidencję wspólnie z wami takich dni. Można je zamienić na wybrane szkolenia z zakresu danych produktów.
Nie ma czasu na to, żebym szczegółowo dzisiaj opisywał ścieżki szkoleniowe, konkretne kursy, bo oczywiście za dużo jest produktów, które tutaj oferujemy na konferencji. Zasygnalizuję tylko te najważniejsze, które w różnych miejscach naszej konferencji się pojawiają i z którymi możecie się spokojnie zapoznać. Jeżeli nie na tej głównej sali, to w innych miejscach, które za chwilę wskażę. I zapraszam oczywiście do takich kontaktów. Także szkolenia Red Hat JBoss i szkolenia EXO reprezentuje firma B2B, która jest autoryzowanym partnerem szkoleniowym Red Hata, no, wspólnie oczywiście z Red Hatem i z firmą EXO. Firma Linux Polska ma w swojej ofercie szkolenia Alfresco Enterprise DB, Puppet Labs Zarafe oraz ze względu na swoje wysokie zasoby, można powiedzieć, techniczne, specjalizuje się w tworzeniu warsztatów. Mogą to być warsztaty dedykowane pod zamówienia klientów. Próbki tych warsztatów tutaj na sali takiej mniejszej będą dzisiaj realizowane w drugiej połowie dnia, z tym, że od razu muszę powiedzieć, że dla ograniczonej tylko grupy osób, które wcześniej się na te warsztaty zapisały, ponieważ ta salka jest dosyć mała i koledzy zaprezentują takie półgodzinne, przykładowe warsztaty, które oczywiście pod potrzeby klientów można rozbudować i można albo w naszym laboratorium, albo w siedzibie klienta zrealizować. Linux Polska ma też w swojej ofercie szkolenia z zakresu bezpieczeństwa, ze względu też na pewną specjalizację osób pracujących w firmie. To, co Leszek Miś dzisiaj prezentował jako nowy produkt stworzony przez Linux Polska, Wolf Web Gateway, w jakiejś tam części zawierający moduł Mod Security, czy hardening systemu Red Hata, czy tym podobne z zakresu bezpieczeństwa warsztaty również Linux Polska może zaprezentować. No, tutaj przed sekundką Błażej Pabiszczak opowiadał o swoim produkcie, również z wdrożeniem tego produktu, ze sprzedażą nieodłącznie wiążą się szkolenia związane z wdrożeniem, także jak najbardziej również na stoisku firmy OpenSAS można zasięgnąć na ten temat informacji. I teraz te źródła, tak szybciutko, gdzie tutaj po mojej prezentacji możecie zapoznać się z informacjami na temat szkoleń bardziej szczegółowo. Koledzy, którzy tutaj prezentują na tej głównej sali czy na bocznej sali, później w tej części technicznej, mają w swoich prezentacjach konferencyjnych gdzieś tam pewnie pod koniec, ale zawsze jakieś informacje na temat szkoleń związanych z prezentowanym produktem. Także tam te bardziej szczegółowe informacje dotyczące konkretnych produktów i szkoleń można uzyskać. Mamy tutaj W kuluarach konferencji po prawej stronie, jak wychodzimy zaraz do tej części gastronomicznej, znajduje się nieduże stoisko pod hasłem Świat szkoleń Open Source. Także albo ja na tym stoisku będę w przerwach, albo jest jeszcze druga koleżanka. Tam można zasięgnąć bardziej szczegółowych informacji na temat terminów, cen, szkoleń, ścieżek certyfikacyjnych, zostawić swoje kontakty, bo oczywiście tutaj nie wiadomo ilu materiałów papierowych ze sobą też nie mamy, ale chętnie zaraz po konferencji takie materiały prześlemy do wszystkich osób zainteresowanych mailem już pod konkretne potrzeby. Mówiłem też o warsztatach, które się będą odbywały tutaj w salce obok. W materiałach konferencyjnych, które dostaliście przy wejściu, też powinna się znajdować płyta Red Hata związana jak gdyby z tą konferencją, na której są pewne dodatkowe informacje na temat firmy, produktów. Również tam znajdują się, z tego co pamiętam, aktualne na 2011 rok katalogi szkoleń zarówno Red Hata, jak i JBossa z opisem ścieżek poszczególnych szkoleń, także zachęcam do tego, żeby z nich skorzystać. No i oczywiście wszystkie informacje szczegółowo na stronie internetowej firmy B2B w dziale szkolenia, to jest strona www.bel.pl i strony linuxpolska.pl, te szkolenia, którymi i warsztaty, którymi firma Linux Polska się zajmuje. Nawiążę w tej chwili do tego, że właściwie z tegorocznej konferencji ze szkoleniami spotkaliście się już prawie że na wejściu, ponieważ udało nam się jako działowi szkoleń namówić osoby, które organizują tę konferencję, żeby już w tym formularzu zgłoszeniowym tak naprawdę na konferencję umieścić taki punkcik, w którym osoba rejestrująca się potwierdzała czy zainteresowanie szkoleniami, z tym, że wybierała wtedy szkolenia danego producenta, że wskazywała szkolenia danego producenta. Teraz przedstawię szybciutko, jakie były wyniki tej ankiety. Generalnie na wszystkie osoby, które się zarejestrowały, tam około chyba 600 osób, 25% kliknęło i potwierdziło to swoje zainteresowanie szkoleniami, wybierając następujące szkolenia, że są dla nich najbardziej ciekawe, interesujące, chcieliby w nich uczestniczyć. 76% osób z tych 25% zaznaczyło szkolenia lub egzaminy Red Hata, 54% no, również Red Hata, ale JBossa, 30% było zainteresowanych szkoleniami z Postgresa firmy Enterprise DB, które oferuje firma Linux Polska, 28% z zakresu bezpieczeństwa. Tam w tej ankiecie występowało Mod Security, ale ankieta była tworzona Jakiś czas temu, tam ze 2 miesiące temu. Wówczas produkt Wolf, który zawarł w sobie również Mod Security, no był na wczesnym etapie rozwoju, w tej chwili już jest produktem zamkniętym. W związku z tym powiedzmy, że są to szkolenia właśnie z tego zakresu. Pozostałe kursy no, były troszkę rozrzucone w mniejszym zakresie od 10 do tam 12-13% szkoleniami pozostałymi te osoby były zainteresowane, z tym, że oczywiście uwaga, że możliwy był wielokrotny wybór kilku kursów, no bo jak sumujemy te wszystkie procenty, to nam to wyjdzie znacznie więcej niż 100. Idea była taka, żeby na bazie tej ankiety zrobionej już w tym wstępnym formularzu, później jeszcze poprzez kontakt z niektórymi osobami, z tym, że nie w ostatnim czasie, tylko w pierwszym okresie rejestracji, gdzieś tak do połowy, bo później był długi weekend i praktycznie już tego żeśmy nie kontynuowali, do osób zainteresowanych jeszcze wysłaliśmy dodatkowe zapytania i katalogi szkoleń z pytaniem, którymi szczególnie kursami Red Hata czy JBossa czy Enterprise DB te osoby były zainteresowane. Wszystko to po to, żeby stworzyć pewną pulę szkoleń, które chcemy Państwu zaproponować na promocyjnych warunkach po zakończeniu konferencji. W następnym tygodniu po zakończeniu konferencji prześlemy do wszystkich zainteresowanych osób już konkretną propozycję na szkolenia i egzaminy, które wybraliśmy, no, można powiedzieć w sposób interaktywny w kontakcie z Wami poprzez te ankiety. Wybór jest następujący. Może być troszkę dla nas też zaskakujący, ale sporo osób uczestniczących w konferencji wykazało zainteresowanie szkoleniami Red Hata na bazowym, podstawowym poziomie. Myśleliśmy, że będzie więcej tych osób bardziej zaawansowanych, ale no to okazuje się, że coraz szersze rzesze osób interesują się Red Hatem, nie mając z nim wcześniej jakiegoś szczególnego kontaktu.
Piotrze, zostało nam 3 minuty.
Dobrze. Stąd wybór następujących szkoleń promocyjnych, o których po konferencji tutaj prześlemy informację. Szkolenie 120 RH 124, RH 242 dla bardziej zaawansowanych osób, to jest ciekawe szkolenie uzupełniające ścieżkę RHCE, czyli ścieżkę dla inżynierów. Szkolenie z JBossa administracyjnej od B336, szkolenie z Postgresa Introduction to PostgreSQL Administration i szkolenie z Wolfa, instalacja, konfiguracja i zarządzanie, a także egzaminy dwa pierwsze Red Hata na administratora i na inżyniera. Szkolenia te zaproponujemy wszystkim zainteresowanym osobom z następującymi rabatami 40% od naszych cen cennikowych. W przypadku egzaminów RHCSA i RHCE będzie możliwość ewentualnie wyboru egzaminów w cenie SRP, ale z tak zwanym second shot, czyli darmowym egzaminem w przypadku niezdania egzaminu pierwszego, czyli praktycznie to również podnosi walory tej oferty. Szkolenia te będziemy realizować między czerwcem a sierpniem 2012 roku, a tydzień po konferencji prześlemy szczegółowe informacje na ten temat wszystkim zainteresowanym osobom. No i na koniec mam jeszcze jedno pytanie. Ile osób na sali posiada jakieś certyfikaty Red Hata? Czy mógłbym poprosić o podniesienie ręki?
Brawo.
No już sporo, znacznie więcej niż w zeszłym roku, muszę powiedzieć, także sporo osób pozdawało te egzaminy. A ile osób by chciało taki egzamin czy taki certyfikat posiadać? Ciekaw jestem. Tak? No widać, że więcej, przynajmniej dwa razy tyle.
Wspaniale.
Dla tych osób mamy tutaj specjalną propozycję, nagrodę dla wszystkich osób, które dotrwają do końca naszej konferencji, złożą ankiety organizatorom, będą obecne na sali w trakcie losowania. Jako jedną z głównych nagród będziemy losować voucher na dowolny egzamin certyfikacyjny Red Hata do realizacji do końca 2012 roku. Te egzaminy, które będzie sobie można wybrać, są tutaj na tym schemacie, to tak można tylko sobie rzucić okiem, ale dotyczy to wszystkich ścieżek certyfikacyjnych Red Hata. Ten kupon jest tutaj u mnie zdeponowany, także trzymam go mocno i przed końcem tutaj przekażę Jerzemu i myślę, że jakaś osoba tutaj z sali szczęśliwa z tym kuponem wyjdzie z naszej dzisiejszej konferencji. Bardzo dziękuję w imieniu firmy B2B i firmy Linux Polska, z którą również współpracujemy w zakresie szkoleń. Dziękuję serdecznie.